Witajcie wszyscy, dzisiaj będziemy grać w sekretne laboratorium, SCP Secret Laboratory. Myślę, będzie śmieszne. Postaram się jak najwięcej mówić. Witam.
Tak żałuję tego, tak przepraszam, żeby nie wlecieć tego bana. Ojeju, nie.
Niech odpalą Warheada.
Dzień dobry, tutaj FBI. Zauważyliśmy, że
Wypierdalaj.
Widzę, że sobie przerąbali tutaj.
Czemu powiedział, zauważyliśmy, że
Mają reset.
Ciekawe, co chciał powiedzieć.
No koleś jakiś sobie koleś rąbał.
Nie wiem, reset.
No, zdarza się. Nie wiem w ogóle, czy nagrywa ten
Poczekaj.
Ja nie wiem, co że
mikrofon. Ale mam nadzieję, że nagrywa.
co nie bardziej
Ja tak się z nim bawię, daję time out reset.
No chyba tak.
Czekaj teraz.
Ej. Niech włączą Warheada.
Spoko, spoko, to jest śmieszne.
Warhead, Warhead, Warhead.
Warhead, Warhead.
O, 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 o.
Ja idę zobaczyć, jak tam u Ćpaka.
Widzę w ciemności.
Ciekawe, ile już tego zrobili.
Też.
No i włączę tego Warheada, to będzie trwać. Już tutaj no...
Witam.
Dwóch poradników, reszta to są SCP.
XD.
No.
XD.
To powinno szybko minąć. Chyba że te koleś nie dogarniać. Czemu on się chowa? Czemu oni się chowają? A 106 jest. Czemu oni się chowają? Nie powinni tego robić ani trochę.
Jezu, to się to odwala. Bawią się tym interkomem non fucking
No, bawią się tym.
O!
stop.
Tym interkomem się bawią.
O, został ostatni. Do Tuska.
Jezu.
O, wreszcie działa. Więc FBI, dowiedzieliśmy się,
Ty, zaraz go zabije Łazarz.
Chyba.
Co to sobie długo pogadał koleś?
I uwaga, i...
No ja mu dał.
Bo go...
O, co?
A.
Ty, gdzie on jest?
Ukrył się. Nie widział go.
Ole rąbany. O, dobra.
Dobry koleś.
Ale tak szybko.
Idę zobaczyć, jak mu idzie w łuzowym.
O nie. Pomocy!
<laughs>
Niech szuka czaszki, na, znaczy twarzy u góry.
Bo powoli ich nie przeszedł. I uwaga, czy wybrał dobre?
Dead.
Nie, wybrał dobre. Rąbany wybrał dobrze.
Nie wiem, jak on to szuka.
Uciekłem z Łazarza!
Tak.
Nie mam pojęcia, czy on to dobrze szukał, ale mam nadzieję, że dobrze.
Jak Łazarza.
Chociaż wiem, że trzeba szukać takiej głowy tam u góry, wtedy można wejść.
Dobra, Łazarz za niedługo będzie dead.
Dobra, chyba po 106 będzie i będziemy mogli za chwilę sobie pograć. Może CIA wbiją na koniec. To Łazarz. Czy dadzą radę Łazarzowi?
Dawaj, dawaj.
Dobra, dadzą radę Łazarzowi.
O, i zaraz będzie jeden doska kolejny.
Dobra, dadzą radę Łazarzowi.
Albo i nie.
Chyba że się CIA zdążą zrespić.
No i kolejny deska.
No koleś się chyba poddaje. Albo nie, przenosił się. Widzę, że to trochę trwa do przenoszenia.
201 HP mu zostało.
To jest na... Kurde.
A Szpaku co tam znów porabia?
O, będzie mu ciężko przejść tędy.
Robimy XD.
Koleś się zabił.
Co jest?
Coś, co jest?
Spadłem.
XD, co tu się dzieje?
Raz, dwa, trzy, test mikrofonu. Tak chyba muszę trochę ściszyć jeszcze. Restart się dzieje przy okazji. O, ja oczywiście używam dużo gorszego mikrofonu na takie rozmowy przez takie gry na przykład. No nie wiadomo czemu mikrofon nie mógł działać podwójnie ten. A inne, które miałem, to działały podwójnie. Ten to jest taki słuchawkowy, więc może mieć trochę zblokowany w sumie.
Niech będzie dużo
Dobra, zaraz sobie pogramy.
Mnie pod tabem nie ma? Chyba.
Szpaku, moderator. Jakiś wypies, jakiś <laughs> sąsiad.
Co? Kornela nie ma?
Nie ma mnie pod tabem. Cholera, czy bym musiał wejść?
O nie.
Chyba ciebie wywali.
Powodzenia. Powodzenia.
Powodzenia.
Powodzenia.
Personel klasy D. Dobra, kurde. To ostatnio to tylko jestem personelem klasy D. Mam nadzieję, że nie ma 173, znowu pewnie zginę pierwszy. Takie mam szczęście zawsze.
O!
Co, dobrze, kolesie.
No nie, bo już nic nie było. Złą szafkę wybrałem.
Attention, all personnel. The light containment zone decontamination process will occur in T-minus 15 minutes.
Jest karta.
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
To, że coś tutaj przegapili, a wchodzili tam. Nawet lepiej. 173 jest. Jest 173.
SCP-096 successfully terminated by automatic security system.
Ta, nie, to jest takie... Ciężko jest uciec, jak się wpadnie do takiego małego pomieszczenia przed 173. No, 173 i komputerek. A to dość śmieszne. Poradnik, a ten tylko czeka, aż ktoś coś zwali i ogląda, tak?
Okej, co? Zmiana? Ma coś innego? Jak chcemy robić 500, to proponuję też tymi.
A jakim kolesiem?
Jeszcze jedną, jeszcze jedną.
Oko.
Dobra. I teraz tak, musimy zanieść to wszystko do ulepszarki. Więc po trzy.
500 chcesz robić?
Tak,
to poczekaj, to ja się odrespię w tutorialach. To ja się odrespię w tutorialach.
Weź trzy, po prostu tylko bierz Trzy.
spoko, spoko. Spoko, wiem, o co chodzi. To w ogóle jest limit 3. Oni mogą być teraz w ulepszarce.
Wiem.
Takiego tableta.
Co ale oni kombinują? No widzę, że...
Dobra, jesteś zamknięty. Weź, kurwa, jak on do mnie idzie?
Nie, czekaj.
O jebany.
Co za kolesie, nie?
O cholera. Ej, weź otwórzcie pompę, nie ma komputera.
Dobra. Zaraz będzie po nich. Dobra, jak sobie radzi ten korn.
Ale my tylko ulepszymy te trzy
No tak, ale oni tam w tym momencie są.
Dobra, ciul. Oni zaraz i tak zostanie wyczyszczony przez ten.
Dać im 30 sekund, tam się teleportujemy z powrotem.
Dobra, no.
Niech tam mruczek wyczyści, niech się tam pobawią.
Ja nie wiem, co oni planują, ale to chyba nie jest najlepszy pomysł.
Wolę im nie przeszkadzać, niech se grają.
Nie chcę grają, tak.
Już dwie osoby zostały. No ich tam już nie ma w sumie, ale oni tego nie wiedzą.
O kurde no!
Ja nie włączam
Ja też nie miałem.
Co tutaj się dzieje za cheaty?
Dobra, to ja proponuję wracać do ulepszarki, jak oni tu śledzi.
Słuchajcie, bo... Nie! Ej, słuchaj. Bo on na nas wyskoczył, on na nas wyskoczył.
Aha,
No, ale komputer to jest skończona szmula.
No.
To chodź, ulepszasz z nami.
Ja byłem nieśmiałkiem i mnie zabił na
Lepiej to szybko.
Ja byłem najgorszą postacią na świecie.
Jak nie, tego zabiję.
Nie,
Jak nam tu zabiję.
Ej, słuchajcie, Szpaku znowu robi narkotyki.
Dobra, teraz bądź mądry, tam się teleportuj, nie zmieniaj.
Ej, Szpaku? Szpaku? Szpaku robi.
Nie wiem, co ci kolesie robią.
Robi.
Narkotyki robi, kurde.
Wiecie, co wyprawia ten ochroniarz? Ej, słuchajcie, jest tylko jeden SCP.
No tak, cała armia SF-ów bije, a później będziemy sobie na niego patrzeć w nieskończoność i strzelali.
No.
Tak. Najlepsza taktyka, wszyscy na...
Będzie... Zemścimy się.
No, jakieś dzieciaki grają, no to się rzadko zdarza. W takie gry.
Get wrecked, jak to się mówi.
No. Jest tylko jeden SCP, więc ile osób jest na tym serwerze?
O, lecą, lecą!
O, lecą,
O, zaraz się pojawimy.
Dopiero do niego dotrę.
Dobra, zaraz będziemy.
No, będziemy i
Zaraz będziemy.
Mnie nie zrespi.
Pewnie mnie nie zrespi mnie pewnie. O. Siemano.
Epsilon 11, designated X-ray 8, has entered the facility. All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an MTF squad
Spoko. Idziemy się zemścić na SCP. Idziemy się zemścić na SCP.
One SCP subject.
Czemu oni zawsze muszą robić takie przestery? Sobie ustawię na...
Dzień dobry, mamy tu do sprzedania. Mamy do sprzedania tego, sprzedania zestawik narkotyków.
Ja chcę, ja chcę.
Ja chcę, ja chcę.
Proszę tutaj kupić, proszę jednego kupca. Jeden.
Homer, Homer, Homer jest pierwszy.
Jeden zestaw, jeden granat, zapraszam.
Jeden granat, jeden zestaw.
Jeden zestaw za jednego granata.
Okej, dobra, to ja nie. A coś innego?
O, jak...
Za jednego
Fajnie, większość sobie bawi się zapinami, a reszta, czyli trzy osoby ze mną idzie coś zrobić.
Po co tablet, jak jest tylko jedna spek?
Nie wiem.
Ten koleś nie wie, gdzie idzie, co się zdarza. Może jednak wie, gdzie idzie. O, ma chyba lepszy monitor ode mnie, bo ja nie widzę większości korytarzy tutaj. Co jest za tam na przykład, to jest o drzwi.
Jest komputer czy nie?
Ja tu na CNC cisnę. Znaczy to jest chyba VA albo TNK.
Bo pogadał przez ten.
A jak to jest VA, no to po prostu to jest dużo czarności. Bardzo ciemno, bardzo czarno jest.
No, można, można.
Na IPS jest wszędzie jasno.
Mi się już skończyły tablety, ale...
Na VA jest ciemno.
Poruczniku, ty rozkazujesz.
A i rozkazywanie.
Kurde, ja jej porucznik. Już ja nie umiem rozkazywać.
2 out of 5 generators activated.
Kurde, jak ja nie lubię być porucznikiem, nie? Co nie mam pojęcia, co ja mam innym rozkazywać. Znaczy, bo mogę rozkazywać.
O, uważać.
Tak by się przydało sporo. No dobra, trzeba myszkę jest na tyle ma ustawione, że spokojnie mogę 180 robić. Koleś przeszedł, koleś nie przeszedł, no zdarza się.
Do tyłu.
Dobra. Nikogo nie ma.
Będzie ciężko.
Poszedł?
Nie, musimy go zabić.
Jak poszedł, to idźcie.
Tylko gdzie poszedł? Tu?
Został tylko pirat.
Musimy poczekać aż...
Jest ktoś w lesie?
No ja i strzelanie. Ale to sobie pooglądamy. Ale on ma już mało życia, więc... Co oni tam kombinują, ten szpaku i ten drugi?
Za jeden granat tylko.
Aha, dobra i koniec. Easy.
A, wygrał.
A, taki to jest czat głosowy, dobra. Czy to nie działa na mój mikrofon, najprościej mówiąc. To nawet lepiej. Będzie dużo trudniej przypadkiem zniżyć po prostu ustawienia mikrofonu. Nie mam pojęcia nawet, czym się w ogóle nagrywa. 16 minut nagrania. Nie wiem, czemu mnie wyświetla napisów z boku.
Nie mam zielonego pojęcia. Powinno wyświetlać. Tam, gdzie jest 7 milisekund. Może tu jest. Aha. W sumie po bieżącej sesji też mogę liczyć.
Fajna cisza.
Nie przerywaj.
Nie przerywaj.
Słychać mnie?
Nie.
No tak. Nie, nie słychać cię.
Spoko.
Szpaku nie ma. Wyborowa. Kto mi tam blaska?
Nie ja.
Witam.
Powodzenia.
Powodzenia.
No tak nie.
Powodzenia.
Złamania karku.
Dobra. Znowu personel klasy D.
Klasa dupa. Najgorsza. Czy nie, ochroniarze to najgorsze.
Już ktoś tu biegał.
Kurwa, jaki pies, znowu coś zamyka.
O, ulepszarka tu jest.
Śluzaj 5 osób, to jest chyba jakieś porąbane.
Ktoś ma kartę?
Nie. Niestety.
Attention all personnel. The light containment zone decontamination process will occur in T-minus 15 minutes. All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
Dobra, wzięli kartę, to mogę wracać. Bo w tą stronę? Tak, to było w tą stronę. Mam nadzieję, że mnie w ogóle słychać. Że to się w ogóle nagrywa. Tam był ten naukowiec, że musi być prosto.
Masz mikro? Tam jest naukowiec z bronią. No i co? Jezus Maria, wychodzimy stąd.
A, on chciał, żeby wychodzić. Ha, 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 ha. Tfu na ciebie. Trochę odwrotnej sytuacji, że on będzie chciał mówić, żeby
Stożówka idzie.
Kurwa, bo cię rozkurwię zaraz. Dobra, pierdol tak. Ciebie widziałem w świecie. Byłaś stąd, bo cię rozpierdolę.
To jest ta szóstka czy to jest ten? Mam nadzieję, że mnie zaraz odrodzi jako tego. Jak to jest 0,49. No to 0,49 to było, ale nie umiem mnie odrodzić. To się zdarza.
Czemu 106 nie weźmie tego?
Ja nie mogę. Zabiło mnie 9-9.
O, dzień dobry.
Aha. Aha. Najbardziej gówniane SCP na świecie.
No i dobrze, że zginęli.
Dobra, ale ja myślałem... Lisu dobrze, że umarł.
No i dobrze.
A mnie to nie odrodził, to chyba jest jakiś limit na to. Jeszcze nie wiem, 0,49 to nie wiem.
Ale nie!
Zawsze mam przycisk F1, żeby się dowiedzieć, jak to się robi.
Sekundy!
Ja powiem tak, ta gra jest po prostu zajebista.
No.
Tak.
No nie, to już coraz bardziej się powiększa ekipa. Zaraz tu wlecą CIA i będzie.
Zaprzedaje swoją duszę.
Kto był naukowcem w ogóle w tej rundzie?
Się robią przestery, jak tak dotykam mikrofonu, tak? Przepraszam, musiałem sobie przestawić.
Czemu oni nie używają tych fleszy? Bo fleszy była inaczej prawilna droga, nie? Prawidłowa, sorry. Tylko wyrzucają flesze na marne i później się dziwią.
Kurczę, ja to jestem jakiś przeklęty, ja zawsze na początku rundy muszę umrzeć.
Ej, wyborowa zaprzedaje swoją duszę. Czemu ty w ogóle wziąłeś go K-dropa?
Zawsze umieram. No i plaga, no i dupa, nie żyją, nie żyją.
Containment zone overall decontamination.
Nie, bo chciałem, jak się na wyborowa, czemu sprzedaje swoją duszę za K-dropa? Za kilka marnych skrzynek.
Pan kaktus.
Piękne panty podrzucałem, podrzuciłem.
Kto to w ogóle?
O, Jeśli nie wskocz,
No. Flesza ci dałem.
Jak się nazywa mój kolega?
I lub
On się takie
to SCP wygrało.
Jak wkroczył NTC, to też SCP wygrało.
Jak ktoś mi przyszedł do domu.
SCP na 100% wygrało, bo jest dwóch nieogarów.
Ja już muszę kończyć.
Klasy.